Proszę Państwa, będę prosiła tu o pomoc Pana Przewodniczącego, bo w imieniu samorządu y, miasta Giżycka będzie nam bardzo przyjemnie wręczyć dwa medale pamiątkowe naszego miasta oraz listy gratulacyjne. W związku z tym, że największa spółdzielnia w Giżycku, spółdzielnia Mamry, ukończyła właśnie pięćdziesiątkę, czyli pół wieku. A jako że A jako że y, mamy kontakty na co dzień ze spółdzielnią Mamry, z panem prezesem, z zarządem, y, naj, najdłużej pracujący pracownik Franciszek Kolesik jest nam dobrze znany. Jako radny poprzedniej kadencji, nie tylko poprzedniej, stąd y, zna również problemy samorządowe, podobnie jak pan prezes, z którym y, spotykamy się, nie powiem, że codziennie, ale bardzo często, bo y, spółdzielnia, jak wiemy, zajmuje sporą część naszego miasta. Poprosimy panów.
Panie prezesie, składam panu list gratulacyjny. Jednocześnie składam te gratulacje wszystkim prezesom, pana poprzednikom, wszystkim pracownikom, a szczególnie młodsze pokolenie musi wiedzieć, że pięćdziesiąt lat to nie były takie lata jak ostatnie, że trzeba było najpierw walczyć o limit na mieszkania, potem o cement, potem o limit na inne materiały budowlane. Za was talent w pięćdziesięcioleciu w imieniu tych, którzy mieszkają w spółdzielni, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, panie prezesie.
Za dobre rady, za dobre prowadzenie załogi, za pracę na rzecz całego społeczeństwa giżyckiego. Składam list gratulacyjny. Bardzo serdecznie dziękuję.
Panie jako repatriant zaczął pracować w czterdziestym szóstym.
Wszystkiego dobrego panu Tobie i całej załodze.
Dziękuję. Ja y, rozumiem, że jest to podziękowanie y, władz samorządowych dla członków mojej spółdzielni i moich pracowników. Serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że Państwo nie zawiedziecie się na nas i że następne pięćdziesiąt lat, może w trochę mniejszym gronie, ale też będziemy obchodzić. Dziękuję uprzejmie.